Jaką wybrać szkołę i jaki zawód? Przed takim dylematem stają co roku uczniowie gimnazjów. Dziś w Limanowej po raz szósty odbyły się targi szkół ponadgimnazjalnych.
Tego typu inicjatywa, gdzie gimnazjaliści z całego powiatu mogą przyjechać do jednego miejsca, wcześniej przygotowani, gdzie prezentują się wszystkie szkoły ponadgimnazjalne, które funkcjonują w powiecie limanowskim, jest rzeczą bezcenną. To jest w ogóle bardzo istotny element procesu, który nazywamy orientacją zawodową.
Choć większość gimnazjalistów wybrała szkołę, do której chciałaby pójść, to jak mówią, takie targi to okazja do poznania szerszej oferty, jaką oferują limanowskie licea, technika i szkoły zawodowe.
Nasze liceum oferuje najwyższy poziom kształcenia w powiecie limanowskim. Jest to potwierdzone wysokimi osiągnięciami naszych maturzystów, ponieważ mamy najlepsze wyniki na maturach w powiecie limanowskim.
Przygotowaliśmy bardzo dużo prezentacji związanych z obozami, na które często jeździmy. Właśnie klasy policyjne, wojskowe i pożarnicze, ulotki między innymi.
Tegoroczne targi pomogą Ci w wyborze szkoły?
Tak, myślę, że tak. Raczej.
Dowiedziałam się, jak mniej więcej to wygląda, jak wygląda to tutaj właśnie w mechaniku, a jak tam w ekonomiku, bo jednocześnie tam jest coś, pan powiedział, że jest o fryzjerstwie z elementami kosmetologii.
Na pewno pomogły nam też rozmowy z uczniami, dowiedziałyśmy się, jacy są nauczyciele.
Która szkoła najbardziej Cię zainteresowała?
Ekonom i w Tymbarku szkoła.
Będzie to liceum, raczej orkan, ewentualnie ekonom.
Mniej więcej miałem wybraną szkołę, no ale coś tam więcej się dowiedziałem zawsze.
Dowiedziałam się więcej o profilach, na które chcę iść i zyskałam na pewno większą wiedzę na temat szkół, do których się wybieram.
Organizatorami targów było Centrum Kształcenia Ustawicznego w Limanowej, Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących oraz drugie ELO w Limanowej.
To jest ponad 1000 młodzieży i taka rzesza młodych ludzi szukających jak gdyby swojej szkoły przejdzie dzisiaj przez naszą placówkę. Robimy to właśnie po to, żeby oni mieli kontakt ze wszystkimi kierunkami, jakie oferuje nie tylko moja szkoła, ale wszystkie szkoły limanowskie, a przy okazji, aby zobaczyli pracownie, jakie oferuje nasza szkoła, możliwości kształcenia w samej naszej placówce.
Po to wszystko jest robione, żeby ta świadomość wyboru konkretnego zawodu, konkretnej szkoły była dokonana. A więc to jest praca wszystkich szkół limanowskich, to jest praca nas organizatorów po to, żeby ta młodzież wybrała właściwie, żeby nie było problemów, z którymi do tego czasu spotykaliśmy się.
Tegoroczne, szóste już targi odwiedziło ponad 1000 uczniów z 20 gimnazjów powiatu limanowskiego. Mateusz Bokowy, TV28.